Tak na co dzień? Jestem Marysia. Jestem...
Mówię ci, tato, ten z berłem nie ma żona go rzuciła
No to
Chuj.
Tego typu rysunki prawie zawsze są ilustracją do...
Ale tato, Echnaton nie ma ci, udowodnię to. Muszę tylko wziąć ksy to, to i wyrecytować retupę na Echnaton na ale
Dosyć.
Kurwa, no nie! Dychaj, skurwielu jebany.
Skup się na prawdziwym życiu. Ja jestem władca. Nadaję ci magiczną moc pochodzącą od starożytnych południków.
Moja wspaniała Titips powróci do świata Żydów.
Hej, ty!
Boże!
Tylko odbieram.
Meczecie, daj mi swoją siłę!
Straight had me.